Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Kroksidło, Klapeczek. Jak chcecie, tak chcecie. Nie wiem, tam różne były. Krokiet. Różnie. Zapraszam do komentowania, ale nie wymyślajcie zbyt wulgarnych, bo będę zły. Żartuję, mam dystans do siebie. Witam was chyba w podsumowaniu tej pięknej serii z ekspedycji. Proszę państwa, jesteśmy w ostatnim systemie, który odwiedzam najprawdopodobniej. E, szukamy robala. Robal będzie szukany w tym odcinku. E, cofnąłem się tak naprawdę do pierwszego systemu, w którym zaczynaliśmy całą tę przygodę. E, w tym pierwszym systemie w ogóle lądowała S-klasa, tutaj Squid lądował. Ja nie wiem czasem, czy on nie wyląduje, może ja na niego popoluję. Ja tego nie wiem, proszę państwa, e, bo tutaj na pewno S-klasa lądowała. Ale my wsiadamy do statku i musimy znaleźć odpowiednią planetę, tam gdzie robale się, e, e, że tak powiem, spawnują. To jest planeta Orleiste, Orleiste Gamma. Ale my chcieliśmy... Jakie my chcieliśmy planety, proszę państwa? E, szukam, szukam. Tu jest planeta mroźna, bezpowietrzna planeta. To nie jest ta planeta. Kurde, chyba muszę troszeczkę odlecieć, bo nie widzę tej planety, na którą ja bym chciał, e, że tak powiem, polecieć. Że tak powiem, kurde, przestań mówić, że tak powiem. Ciągle mówisz, że tak powiem. Co powiesz? Co powiesz? Co się, co się emocjonujesz? Co jest grane do, do jasnej, ciasnej? Co tutaj jest za siedem, trzy i pół tysiąca nanitów? Nie, ja nie chcę nanitów. Kite Wonder Worm Base. Tylko jakie Larval Core Base? Larval Core. Kur... Po niemiecku, ja nic nie rozumiem po niemiecku. Ty, gdzie jest trzecia planeta? Ja nie widzę tego? Cały czas jestem... Przecież tu są trzy planety, a ja bym chciał do tej, Wasan. Gdzie jest Wasan planeta? No przecież zwariuję za chwil kilka, naprawdę. No, że, żeby jasna ciasna strzeliła jasna ciasna, no. Czekajcie. Wiecie co? Zaryzykujmy. Polećmy na tę planetę, bo może, może będą tutaj robale. Nie mam zielonego pojęcia, co za degrengoladę ja tutaj robię, co ja wyprawiam najlepszego. Mam nadzieję, że rozpoczęcie lotu subo-, suborbitalnego nie chciałbym, nie chciałbym, proszę państwa. E, Kyle Quartz has landed on planet Vasan, widzę teraz w lewym, w lewym rogu. Dlaczego ja nie mogę na Wasanie wylądować? Nie wiem, gdzie jest Wasan. To jest, to, to jest pierwsza podstawowa kwestia. Dzień dobry, czy ja tu zostałem robaki? Czy tu są robaki? Prze-, przepraszam bardzo. Tak, chciałbym tutaj wylądować i czy tu będą robaki? Yy, tryb analizy.
Wskazówka. Nie, to nie jest ta planeta. No Matko Bosko Częstochowsko. Niech to szlak jaśnisty trafi, krew jasna zaleje. Startuj mnie stąd, bo przecież nie można w ten sposób robić. Halo, do góry. Do góry i, i szukać planety, jak Bozia przykazała No Man's Sky'owa. Eee, co to jest za planeta? Ja mam pomysł. Bo ona może być za tą planetą. Może być za tą planetą i mi się po prostu schowała. Tak, ona jest za tą planetą, czyli ona jest gdzieś tam. O Boże, jak ja się przestraszyłem, że jestem ślepy i ja już przestałem ogarniać, jak się szuka planety. To jest najprawdopodobniej ta planeta. Eee, Okej. I oby tam były, proszę Państwa, e, robaczki. Tam są starożytne kości i tam jest przeklęty pył. E, to śmierdzi jak planeta z robakami. Tak ma, taką mam nadzieję przynajmniej. Może zrobiłbym wszystko, żeby tam były robaki. No, tak, stęskniłem się za robakami, proszę Państwa. E, nie wiem dlaczego, nie wiem, nie wiem jak do tego, jak do tego doszło, nie wiem jak to e, śpiewał Zenek Martyniuk. Także e, powinienem zrobić bardzo duże cięcie, ale że lubię rozmawiać z wami bardzo mocno, no to będę sobie, będę sobie gadał. Będę sobie gadał. A tak całkowicie szczerze, bardzo was proszę o to, żebyście zostawili komentarz, zostawili lajka, żebyście dali mi znać, czy wam się ta seria podobała i co dalej przede wszystkim, bo to jest ostatni odcinek, więc takie małe podsumowanie, ale też dobre, dobre pole do rozmów, co robimy dalej, czy, czy kontynuujemy tą, tą, tą postać, czy robimy nową. Ja bym zrobił nową na normalnym trybie i sobie zaczął ją naprawdę tam mocno, mocno boostować. To też by była połączona seria live z, z, z właśnie takim graniem, jak gram teraz, czyli od czasu do czasu, co dwa dni, co trzy dni były, pojawiał się odcinek. Nie wiem, jak wy się do tego odnosicie, będę bardzo, bardzo wdzięczny, jeżeli napiszecie mi to w komentarzu. E, dobra, lądujmy. Bądź robal tu. Jest robal, bo słyszę jak jest. E, cel namierzony, to jest gdzieś tam. E, zbyt słaby, żeby oszacować sygnał, więc musimy się tutaj... Zbliża się burza ognia. To jest chyba ta planeta początkowa rzeczywiście, na której robiłem pierwsze z zadań, tam jakiś chrzest bojowy taki w ogniu musiałem zrobić. E, Okej. Gdzieś tutaj. Musimy szukać takich dziwnych, wystających z ziemi macek. Ja to, jeżeli do, wzbiję się tutaj dosyć wysoko w powietrze, zbyt słabo, żeby oszacować czas. Zbyt słaby sygnał, żeby oszacować dystans, przepraszam. No dobra, muszę iść przed siebie. Jeszcze burza się zaczęła. E, a tutaj będą kryształy burzy. Nie będę tych kryształów burzy już zbierał, bo jeżeli chciałbym tutaj naprawdę zacząć zarabiać pieniądze, to zupełnie inne sposoby są na to. Zbyt słabe, żeby oszacować dystans. Nie wiem, co tu było. Tu były chyba jakieś niebezpieczne rośliny.
No weź nie bądź taki. Wzgórze Telugan, rejon planety Vasan. Jest! Widzę. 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 Pojawiło się na mapie u góry. Pojawiło się na mapie u góry. To są bardzo dobre informacje. Gdzieś przede mną, ale to ja nie wiem, jak daleko jest to przede mną. Eee... O nie, w roślinę! Ła, dlaczego tak? Dobra, i mamy te robale tutaj. Czekajcie, przeładuj, przeładuj, szybko, szybko przeładuj. A, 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 a. I teraz musi, musi z nich coś wypaść. Musi z nich coś wypaść. To jest to. Ała. Ła, zginę, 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 zginę. Mamy jeden paskudny pomiot. Potrzebujemy takich trzy. Nie mam życia praktycznie. Nie mam życia i to jest, <laughs> kurde, tragiczne to jest. Dobra, mam nadzieję, że mnie nic nie zaatakuje teraz. Jak zginę, no to trudno. Eee, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź. Jest. Nie, o Jezu, ładuj w to. Ładuj w to. Dobra, jest. Mięsiste wnętrze wypadło. Jeszcze z tego. O nie, to był robal wielki. O kurde. Nie, paskudny pomiot mi zniknął. Stęsknię za paskudnym pomiotem. Czy tu jest paskudny pomiot? Jest, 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 jest. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Jest! Ale się czerwony zrobiłem aż z wrażenia. Nic mnie to nie obchodzi. Gdzie jest mój statek? Gdzie jest mój statek? Ja pierdzielę, ale się zestresowałem, bo mi się życie zaczęło kończyć. Musimy tu wszystko naładować. Wsiądź do statku, bądź bezpieczny. Uff. Proszę państwa, podskórny pomiot. Rzadko spotykane statuły i komora kriogeniczna. trzy miliony osiemset tysięcy. Niesamowite. Kombinezon. Eee, ten chlor możemy usunąć. Nanorurki, dane nawigacyjne też. Pęcherzyki wodorostów także. Ten heksyt sobie zostawię. Paskudny y, pomiot. Absolutnie nie wiem, co można z tym zrobić. Może zostać wydobyty z woreczków embrionalnych za pomocą syntezatora y, trzewnego. Okej. Jakąś technologię? Nie. Ładunek? Też chyba nie. Statek. Słyszę muzykę, e, która za chwileczkę będzie oznaczała po prostu koniec. Koniec tej przygody. E, wchodzimy tutaj. Ekspedycja. Faza piąta. Proszę bardzo. Otrzymano nagrodę. Tytuł Władca Robali. Plany naklejka ekspedycji Tytaniczny Robal i sztandar ekspedycji Tytaniczny Robal. E, zapisano schemat w katalogu. Zarąbiście. Władca Robali Kroks. <laughs> I proszę Państwa, e, ekspedycja numer cztery, tytaniczny robal. E, ekspedycja zakończona. Ukończone fazy pięć na pięć. Przebyta odległość trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt cztery lata świetlne. Zmapowane układy sześć. Odległość przebyta pieszo trzydzieści cztery tysiące jednostek. Zdobyte nanity prawie jedenaście tysięcy, dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa i otrzymane jednostki czternaście milionów osiemset dwa tysiące z małym grosikiem. I teraz co? Wygłodniały robal jajo towarzysza. Okej. Dostałem jajco. Jajo towarzysza. Wykluj jajo. O fucking shit. Nazwiem, jak je nazwać? O Boże, nie wiem jak je nazwać. Tutaj mamy Kindybała. To dostaliśmy tego Diplo, Diplo w prezencie. W ogóle miałem go wam pokazać. E, pytanie, czy mogę go przywołać w jakimś tam, w jakimś stopniu. E, chodź tu, Kindybał. O Jezu, jaki śliczny. Umiera z głodu. Czy ja mogę coś ci dać? Daj smakołyk, pastylki stworzeń. Dobrze. Boże, delikatnie poklep. E, no tak. Ja pierdzielę. I daj jeszcze Kindybałowi e, smakołyk. Jaki śliczny. A ten agresor mały wykluł się. Co jest grane? Zobaczcie, jakiego robala dostałem. Delikatnie poklep. No też robale potrzebują, nie wiem czy miłości, nie wiem co potrzebują robale, absolutnie. Cieszy się ze smakołyku, daj smakołyk, pastylki stworzeń. Ile miłości. Ujeżdżaj. Patrzcie, możemy teraz latać po planecie. Jakby to było szybsze. O Jezus, o Jezus. Chodź tu. E, ujeżdżaj. Patrzcie na to. Można tym zakręcić, ale zarobiście to wygląda. Pa jakiego, pa jakiego mam robala. <laughs> O Boże, coś mi tu wyskoczyło. Chciałem zrobić print screena. Czekajcie, już, już, już. I można sobie takim robalem latać. Robić kółę. Patrzcie, zrobimy, zrobimy, patrzcie, on będzie gonił własny ogon. No, no po prostu zwierzaczek, no. No piękny jesteś. No może nie jesteś piękny. Dobra, ja ląduję jakby co. Fajnie, że jesteś Kindybał. To będzie Kindybał dwa. Dajcie znać, jak go nazwać. Jeżeli będę miał jeszcze czas, to to zrobię. Wezwijmy jeszcze raz, przywołajmy statek, który był całkiem niedaleko. Flaila. A można, można to jakoś...
Nie można założyć akcesoriów. Wzbudź jajo za młode, by znieść jaja. To to musi urosnąć, Matko Bosko, Częstochowsko. Słuchajcie, tak się kończy ekspedycja numer cztery. Jestem trochę zawiedziony nagrodą. Myślałem, że nagroda będzie lepsza, ale jeszcze jedną rzecz zrobimy, bo trochę pozbieraliśmy skażonego metalu. E, polecę sobie na stację kosmiczną, zobaczę, co z tego skażonego metalu e, mogę uzyskać, to znaczy, co mogę sobie za to kupić. E, no jak już jesteśmy, to czemu by nie? E, stacja kosmiczna jest bardzo, bardzo daleko. E, no, powiem wam szczerze, trochę mnie, trochę, trochę mnie zawiódł, trochę mnie zawiodła nagroda. Myślałem, że będzie coś fajniejszego, bo ja z tych, z tych towarzyszy, których dostaję się, czy można je oswajać, mało korzystam po prostu, mało korzystam. Więc dla mnie, dla mnie taki towarzysz jest niepotrzebny w zupełności, ale z drugiej strony darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Co to jest? Wykryto anomalię. Czarna dziura? Co jest grane? Nigdy się takie coś mi nie zdarzyło w No Man's Sky. Odkrywca Nerd Scurvy. A gdzie my teraz się przedostaliśmy? W jakąś część inną galaktyki? Galaktyka Euklidesa. Czy ja jestem teraz w innej galaktyce? Warp czarną dziurę udany. System układu startowego uszkodzenia. Nie chciałbym, żeby to było uszkodzone i teraz się wszystko pouszkadzało. Super! Właśnie tego potrzebowałem na koniec. Kosmiczna anomalia. Porozmawiaj z Nadą i Polo. Najpierw to ja bym chciał poszukać s- właśnie stacji kosmicznej. Co się tutaj wyprawia najlepszego? A tutaj jest jakaś fajna planeta, deszczowa planeta. Bardzo ciekawe to było doświadczenie. Przyznam szczerze, że pierwszy raz, tak jak mówiłem, mi się to zdarzyło. E, najprawdopodobniej już nie wystartuję stąd, bo nie mam, nie mam narzędzi, żeby naprawić silniki startowe. E, więc e, za chwileczkę będę musiał skończyć albo po prostu wziąć drugi statek. Także tak to wygląda. Ale poczekajcie, poczekajcie, to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec, nie powiedziałem ostatniego słowa. E, dobra, ten statek jest uziemiony już. E, I tutaj jest gość od technologii, to znaczy od, tych, od tego złomu. Nie wiem, jak go nazwać. Jak on się nazywa? Handlarz złomem. Dobrze mówiłem, dobrze. E, siema, zapytaj, co sprzedaje. E, czy ja mogę spojrzeć? E, kup stary złom. O, może tak. I teraz tak, naklejka ostrzeżenia, skażo- podejrzany moduł, naklejka zagrożenia, e, przerażający cieni, cielisty hełm, e, ale niestety nie stać mnie na to. E, zdetoksyfikowany szlam, cokolwiek, do, nie wiem do czego to skur... Nie skojarzę, że to jest niebezpieczne, unikaj chodzenia po szlamie.
Eee, super, można podejrzany pakiet broni kupić. Eee, wybierz z ekwipunku i użyj, aby sprawdzić jej zawartość, nie podlega zwrotowi. Technologia. Dobra, kup, kupmy broń. Kupmy broń, zobaczmy, co tam się nam trafiło. Podejrzany moduł wyrzutni plazmy. No spoko, no spoko. Eee, bardzo fajne, bardzo fajne. Dobra, słuchajcie, statek jest uszkodzony. Dotarliśmy, mam wrażenie, do innej galaktyki zupełnie. Że to jest inna galaktyka, że ja byłem w zupełnie innej. Jakbyśmy spojrzeli... Co to przyleciało? Jak coś fajnego? C-klasa. I to jeszcze do tego brzydka. E, I zwłaszcza, że to jest system odkryty przed kogoś, więc kogoś już ta czarna dziura tutaj warpnęła. E, zwłaszcza, że chyba jest jakaś taka droga pomiędzy, pomiędzy, pomiędzy dziurami. E, B-klasa i jeszcze do tego słaba. No dobra, słuchajcie, ten odcinek będzie nieco krótszy. Koniec! Koniec tej serii. Pierwsza zakończona ekspedycja, to jest po pierwsze. Po drugie, e, po drugie, proszę Państwa, pierwsza zakończona seria na moim kanale z No Man's Sky. Musicie mi bić brawa teraz w, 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 w komentarzach. A tak całkowicie poważnie, dajcie mi znać, co dalej. Czy zaczynać nową serię na normalnej postaci? E, czy też zrobimy coś innego? Czy zrobimy coś innego? Dajcie znać, co byście zobaczyli chętnie, a ja się do tego odniosę. E, I ewentualnie zrobię jakąś serię. Tymczasem bardzo wam serdecznie dziękuję za wszystkie wyświetlenia, za wszystkie lajki i za wszystkie całe wsparcie, które mi dajecie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Mówił do was Kroks. Do następnego razu, nie tylko z No Man's Sky.